Hej, witajcie. Dziś mamy 21 marca. Jak wiecie, dzisiaj jest kalendarzowy pierwszy dzień wiosny. Astronomiczny był wczoraj. No, mamy bardzo piękną mamy wiosnę, prawda, za sobą. Pamiętam czasy, kiedy ogólnie dzisiaj wszyscy topią marzannę, tak? Nie Mariannę, nie Marzenę, tylko marzannę, taką kukłę robioną ze słomy kiedyś się robiło, nie wiem czy wy... Ja pamiętam, że jak byłem w szkole podstawowej, to w pierwszych 3 czy 4 klasach to się robiło takie na ZPT chyba się to się nazywało, zajęcia plastyczno-techniczne, nie wiem czy coś takiego jeszcze istnieje. Tak więc nie wiem, dzisiaj jak się wyrzuci tą marzannę, to ona chyba o lód walnie. Bo, no co, pewnie lód jeszcze jest na Wiśle. I co? Dzisiaj jest ogólnie pierwszy dzień wiosny, czyli Dzień Wagarowicza. Właśnie idę tutaj parkiem przy Królikarni. Nie ma jeszcze młodzieży. Poczekaj, bo to 7:50, no to jeszcze śpią, na wagary pójdą od 8 albo od 8:45, zależy na którą mają zajęcia. Tak dzisiaj jest Dzień Wagarowicza, tak więc nie pijcie dużo, bo przy takiej temperaturze możecie stracić poczucie ciepłoty swojego ciała, jeszcze się odmrozicie, tak więc na spokojnie dzisiaj ten Dzień Wagarowicza. Nie wiem, czy wiecie, ale w Stanach, doczytałem się, w Stanach jest specjalny departament Waszyngtonu DC do spraw wagarowania i o, psy może poczuły wiosnę. Jest specjalny departament do spraw wagarowania i oni zajmują się takimi rzeczami. Tam jest ponoć jakaś taka linia nawet telefoniczna, na którą można zadzwonić i zgłosić, że ktoś jest tam nieletni na wagarach. Chyba chodzi o to, że w nocy, żeby w nocy po mieście nie kręcili się żadne osoby niepełnoletnie, żeby im coś się nie stało. Tak więc dzisiaj mamy pierwszy dzień wiosny i dzień Wagarowicza. Tak więc wszystkich Wagarowiczów pozdrawiam. Ja osobiście nigdy w życiu nie byłem na wagarach. Może to jest dziwne, nie wiem. Bo tak mi może mama wpoiła. Zakodowała mnie tak, żebym się uczył. Byłem nerdem kiedyś, no. No ale nigdy w życiu nie byłem na wagarach, czy na studiach, czy na tym. Nie no, na studiach może byłem zo 2 razy. Podczas 5 lat. No nic, tak więc dzisiaj mamy Dzień Wagarowicza. Słuchajcie, również dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Walki z Dyskryminacją Rasową. No uważam, że to jest bardzo ważny temat, który trzeba podnosić, gdyż niezależnie od tego, jaki się ma kolor skóry, no dzisiaj mówimy tylko o kolorze skóry, to nie można takich ludzi negować, tak? Bardzo dużo, społeczeństwo polskie jest bardzo ksenofobiczne. Ksenofobia, czyli strach przed czymś obcym, można powiedzieć przed cudzoziemcami. Dlatego najczęściej to się dzieje, jeżeli dzieje się źle w kraju, a na przykład jest dużo cudzoziemców, imigrantów, którzy zabierają miejsca pracy, to zawsze można zwalić, że to wina obcokrajowców. Przez to się budzi w społeczeństwie Takie przeświadczenie dyskryminacyjne ze względu można powiedzieć na rasę, ze względu na pochodzenie. Ja osobiście powiem Wam, że bardzo ciągnie mnie do poznawania ludzi z zagranicy, bardzo lubię poznawać nowych ludzi. Również, no muszę się Wam przyznać, byłem w związku kiedyś z Murzynką przez no pół roku byłem. No. Później wyjechała za granicę i kontakt uciekł i już, o, miłość już minęła dawno, to były lata, 14 lat może wtedy miałem. Tak więc ja się nie zamykam na, znaczy może nie krytykuję, nie to złe słowo, może nie neguję ludzi, którzy mają inny kolor skóry, bo naprawdę liczy się to, co człowiek ma w środku. Tak więc dzisiaj również jest Międzynarodowy Dzień Dyskryminacji. A jeżeli chodzi o dzisiejszą promocję dnia, no to dzisiaj, jak w każdy czwartek, zaczyna się nowa oferta Tesco. No, mają troszeczkę rzeczy już ogólnie powoli trzeba się zacząć przygotowywać do świąt wielkanocnych, jak wiadomo, bo to już można powiedzieć w przyszłym tygodniu będzie Wielki Tydzień. I co? Na pewno mogę Wam polecić pasztet. Wiem, że takie rzeczy nie powinienem Wam polecać, bo to nie jest zdrowe, tam naprawdę wszystko mielą, ale pasztet Krakusa ostatnio próbowałem na śniadanie z taką musztardką rosyjską Kamisa, czy tam z ogóreczkiem konserwowym. Taki pasztet Krakusa, on jest bardzo dobry, bardzo ma fajną konsystencję, dobry jest w smaku. On kosztuje za dwa opakowania 4,39, to są takie dwie puszeczki. Jedna kosztuje 3,39, a druga jest w promocji, kup drugą rzecz za złotówkę, tak więc takie paszteciki można zjeść sobie na śniadanie, albo po prostu kupić, żeby one były w domu. Wiadomo, konserwy mają długą datę przydatności, tak więc taki pasztet na pewno Wam mogę polecić. A drugą rzeczą, którą znalazłem w Tesco, jest majonez winiary. To jest mój ulubiony majonez. 700 ml za 7,49. Wiem, że już pewnie w każdym sklepie była ta cena, ale idą święta i trzeba zacząć kupować takie rzeczy. Tak więc taki majonez do jajka, no na pewno sałatki, mnóstwo rzeczy się z majonezem będzie robiło w święta wielkanocne. Taki majonez możecie znaleźć w Tesco za 7,49 zł. To na dziś to tyle. Ja się z Wami żegnam. No tak wiosennie można powiedzieć. Życzę Wam miłego i udanego dnia. Bardzo Wam dziękuję za komentarze pod moim ostatnim filmem. Link do w ostatnim filmie, jak pamiętacie, mówiłem o lustrzance. Bardzo dużo mi daliście namiarów na to, jak ustawić aparat, na to zwrócić uwagę. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczny. To na pewno będzie owocować, bo wykorzystam wszelkie Wasze rady. I co? Trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz trzymajcie się ciepło. No i co? Ja idę do sklepu, jeszcze coś kupię sobie na śniadanie. Miłego dnia Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć, cześć, cześć.